Miasto inteligentne to jest takie miasto, które rozwija się w sposób zrównoważony przy współpracy i mieszkańców, i technologii, jakie stosuje do tego, żeby zapewnić dobre miejsce do życia wszystkim mieszkańcom. Jaworzno z tymi działaniami, które dotychczas wdrożyło, jak i tym, co tutaj dzisiaj prezentuję, jeszcze bardziej otwiera się na, na mieszkańca. Pomimo skali miasta, yy, porównanie Jaworzna z większymi miastami według mnie wychodzi na plus. Ilość yy, usług inteligentnych, czy takich otwartych na mieszkańców, współpracy i, i mm, świadczenia tego, co może uprzyjemniać życie i ułatwiać życie w mieście, jest na bardzo wysokim poziomie w Jaworznie.
Zdecydowanie tak. Dzisiaj to wyzwanie miasta, gospodarek obiegu zamkniętego, inteligentne miasta traktujemy bardzo poważnie. Przygotowujemy się do tego tak naprawdę od wielu lat. Chcielibyśmy wejść na ten najwyższy poziom. Dzisiaj jesteśmy takimi bardzo średniakami, albo może nawet ciut poniżej średniej, ale to i tak nieźle w stosunku do tego, co się w Polsce dzieje, a trzeba się wspinać coraz wyżej.
Najtrudniejsze było pogodzenie wszystkich, wszystkich koncepcji osób zaangażowanych w cały projekt i tak naprawdę przekazanie to już osobie, która wykonywała stricte samą aplikację, ponieważ tutaj tematów było bardzo wiele, które chcieliśmy połączyć. Na dzisiaj aplikacja jest w takiej wersji, natomiast będziemy ją rozszerzać i właściwie cały czas rozwijać o kolejne nowe moduły.
Mam nadzieję również, że z udziałem mieszkańców, że oni tam będą dopisywać własne informacje, w szczególności w zakresie ścieżek y, turystycznych, tras, y, miejsc, które są interesujące i są pewnymi perełkami turystycznymi Jaworzna, o których być może w większości nie wie, a są ciekawe takie miejsca, które warto pokazać, a to przekażą sami mieszkańcy.
Na portalu Open Data możemy znaleźć interesujące dane odnośnie budżetów, przepisów, regulacji miejskich, zagadnień związanych z inwestycjami, budynkami miejskimi. Możemy te dane pobrać, możemy je wykorzystać do własnych celów, zestawić, zrobić analizy czy, czy raporty samodzielnie, wyciągnąć wnioski z tych danych, szczególnie jeżeli to są dane liczbowe. Światowy trend od, od wielu lat jest bardzo wyraźny w kierunku i zmierza w kierunku rozbudowania tego kanału udostępniania danych publicznych.